Bracie, siostro, <clears throat> są wakacje. Dzisiaj trzy zdania na temat tego, dlaczego nie wystarczy kontemplować Pana Boga na łonie przyrody. Trzeba chodzić do kościoła, trzeba się spotykać z braćmi i siostrami. Jak widać po tych pięknych okolicznościach przyrody, jestem w swoim ogrodzie. Jest niedziela, więc kontemplacja Boga na łonie przyrody jest mi bardzo bliska. Nie chcę więc powiedzieć, że nie powinieneś iść w góry, jechać nad morze, iść do ogrodu i spotykać się tam z Panem Bogiem. Ale bardzo często takie wypowiedzi, takie zdania, że po co mam chodzić do kościoła, po co mam chodzić do wspólnoty, po co mam spotykać się z braćmi i siostrami, skoro najlepiej kontempluje mi się Pana Boga w lesie, nad jeziorem, w górach. Trochę przypominają mi taką mądrość, jak gdyby ktoś powiedział, no po co mam nosić majtki, skoro mo- mogę nosić spodnie, albo odwrotnie. <laughs> To są rzeczywistości w oczywisty sposób komplementarne, jedno drugie jest potrzebne. Komplementarne, czyli uzupełniające się, dopełniające się. I to, że kontemplujesz Pana Boga na łonie przyrody, to, że potrafisz poznać ten Jego głos, który się gdzieś ukrył w naturze, bardzo dobrze. I tak powinno być. Jeśli popatrzysz na język Biblii, tam jest tak wiele języka natury. Właściwie myślę, że zrozumienie Księgi Psalmów bez odwołania się do języka natury jest niemożliwe. Podobnie zresztą w Ewangelii Jezus bardzo chętnie odwołuje się do obrazów z życia natury, do obrazów, które były bliskie po prostu tamtejszym <clears throat> Izraelitom. Co to znaczy, że to są rzeczywistości komplementarne? Myślę, że warto to dobrze zrozumieć. Pomyśl, jak wychowywane są małe dzieci. Kiedy małe dziecko uczy się, to obserwuje oczywiście rodziców. To jest coś całkiem naturalnego. I wiadomo, że dziecko będzie chcąc, nie chcąc naśladowało swoich rodziców. Ale czy to znaczy, że rodzice nie powinni mu mówić, tłumaczyć, słownie przedstawiać tego, co jest dobre, co jest złe, co jest wartościowe? Oczywiście, że nie. Więc słowo zawsze dopełnia to, co wynika z obserwacji natury. Przypominają mi się też rozmowy z różnymi ludźmi, którzy nie lubili chodzić do kościoła, nie mieli swojej wspólnoty, swoich braci, sióstr, którzy wspieraliby ich w wierze. I kiedy dochodziliśmy do jakichś takich tematów religijnych, istotnych, w najdelikatniejszy sposób można powiedzieć, że były to dziwactwa z ich strony. Że to, co mówili, było co najmniej dziwne, jeżeli nie wprost odjechane. Dlaczego? Dlatego, że sama natura, same przemyślenia, które mamy we własnej głowie, one bardzo łatwo odjeżdżają, bardzo łatwo wchodzą w jakieś takie sfery, które W łagodnej formie są dziwaczne, a w bardziej, w bardziej rozwiniętej formie są niestety groźne. I można popatrzeć na różne naturalne religie, choćby Ameryki Łacińskiej, ale nie tylko. Kiedy brakowało im rzeczywistego objawienia Bożego, to te religie dochodziły do absurdalnych wniosków, choćby takiego, że należy składać Bogu ofiary z ludzi, że przebłagać, przebłagać Boga można tylko w ten sposób, że można mu, trzeba mu złożyć ofiarę z człowieka. Popatrzmy, że to jest słuszna intuicja, że Pan Bóg rzeczywiście wymagał tego, aby złożyć mu ofiarę z człowieka, ale nie wymagał od, od ludzi, żeby swoich braci, sióstr czy dzieci składali w ofierze. On sam chciał się stać człowiekiem. Sam chciał złożyć swoje życie w ofierze za nas, za nasze grzechy. Więc intuicja gdzieś tam w głębi, w tym swoim naj, najgłębszym takim jądrze była prawdziwa, ale jej zrozumienie było całkowicie błędne. Więc potrzebujemy naprawdę tego, żeby wspólnota, do której należymy, czy w sensie węższym, konkretna grupa ludzi, wspólnota religijna, parafia, czy w sensie szerszym cały Kościół, żeby uczyła nas, żeby korygowała, żeby przekazywała nam Boże objawienie. Człowiek jest natury, z natury istotą społeczną i nie kształtuje się tylko i wyłącznie w samotności, w swoich własnych przemyśleniach, ale potrzebuje innych ludzi właśnie po to, żeby go zachęcali, żeby go korygowali, napominali na różny, na różny sposób. To wsparcie naprawdę jest potrzebne w tylu wymiarach, że czasem trudno to nawet wymienić. W każdym razie nawet pustelnicy, jeżeli popatrzymy na historię Kościoła, nam się może wydawać, że pustelnik to jest ktoś, kto żyje sam, z nikim się nie kontaktuje, ale to nieprawda. Nawet pustelnicy żyli we wspólnocie. Brzmi to paradoksalnie, ale tak było. Pierwsze próby życia pustelniczego samotne były, można powiedzieć, pewnego rodzaju eksperymentem. Ale bardzo szybko okazało się, że to nie jest dobry eksperyment, nie, jego wyniki nie są zachęcające. Że czy w formie cenobityzmu, czyli wspólnego życia, czy w jakiejś innej formie wzajemnego wsparcia, pustelnicy nie byli całkowicie samotni. Nawzajem siebie nauczali, formowali, zachęcali, czyli ta ich wspólnota religijna, można było powiedzieć, była ograniczona, ale była. Podobnie w średniowieczu pustelnicy, owszem, mieli swoją pustelnię, żyli samotnie, ale brali udział w życiu Kościoła. Ludzie do nich przychodzili, rozmawiali z nimi, pytali ich poradę, o radę. Jak się czyta pisma tych pustelników, to widać, że oni nie byli oderwani od życia Kościoła.
Podsumowując, dlaczego mam w niedzielę chodzić do kościoła, dlaczego mam przychodzić na spotkania wspólnoty, spotykać się z moimi braćmi i siostrami i rozmawiać o Słowie Bożym, czy w ogóle czytać to Słowo Boże? Po pierwsze dlatego, że natura, to co Pan Bóg stworzył, wymaga interpretacji. Wymaga tego, żebyśmy ją zrozumieli i to nam daje zrozumienie. Po drugie dlatego, że jesteśmy istotami społecznymi, że to jest część naszej natury, że chcemy się spotykać z innymi i trzymanie tylko wszystkiego we własnej głowie raczej jest groźne i raczej prowadzi do dziwactw. I po trzecie, właśnie te dziwactwa często są na tyle groźne, że mogą nas kompletnie sprowadzić z drogi Bożej, że dojdziemy do tak absurdalnych wniosków w sferze religijnej czy ogólnie w sferze moralnej, że nie będzie to już miało wiele wspólnego z rzeczywistą kontemplacją Boga, ale z jakąś urojoną. Dlatego, bracie i siostry, dziękuję, że mnie wysłuchałeś. A teraz czuję, że już gotuje mi się woda na herbatkę, więc idę się napić i dalej kontemplować Pana Boga na łonie natury. Dziękuję.